Cześć, witam wszystkich marynarzy, wszystkich pilotów, tankistów, tych, którzy na co dzień bawią się grą oraz tych, którzy zajmują się nią bardziej profesjonalnie. Mam tutaj na myśli oczywiście polskich dużych youtuberów i mówię to bez krzty żadnej ironii, po prostu witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj głównym tematem będzie nadchodzący update jeden dziewięćdziesiąt trzy. No właśnie. Ledwo wyszedł update jeden dziewięćdziesiąt jeden, jeszcze nie wylizaliśmy ran po nim, jeżeli tak mogę powiedzieć. Wiele bugów, niedociągnięć, które nie zostały naprawione i nie zapowiada się na to, aby szybko one zostały naprawione, no ale jak tutaj mieć na coś takiego nadzieję, skoro ciężko byłoby znaleźć jeden z tych update'ów, który wyszedł w pełni poprawnie, bądź jakikolwiek z tych update'ów, który został później w całości naprawiony. Tak czy inaczej, jest przyczyna, dla której wychodzi update jeden dziewięćdziesiąt trzy. Pierwszą z nich jest to, że no właśnie wkrótce będą urodziny War Thunder. Zastanawiacie się, co ma wspólnego jedno z drugim? A ma wiele. Tylko że tutaj musimy wpleść kolejny wątek, jakim jest trwający wciąż event, czy operacja stocznia, jak wolicie. Po tym, jak większość z Was zorientowała się, co jest w sumie do wygrania i czego te pojazdy są w ogóle warte, wielu graczy zaczęło uczestniczyć bardzo czynnie w operacjach na rynku gaijin, wymieniając wszystko to, co wpadało w tych kontenerach po zakończonych bitwach, sprzedając po prostu, zamieniając na gaijin Coinsy, a gaijin Coinsy to jest waluta, którą można użyć, użyć w sklepie właśnie gaijin, czyli zamieniając na to wszystko, co normalnie jest płatne za żywą, prawdziwą, ciężko zarobioną gotówkę. Tak więc gaijin planuje jak zwykle oczywiście bardzo atrakcyjne paczki na swoje urodziny, liczone w setkach euro. <clears throat> To są jak co roku zresztą żniwa, nie tylko w tym czasie, ale głównie jeżeli chodzi o urodziny War Thunder, to są żniwa dla tej firmy, ale tymi żniwami może, mo, mogą, mogą te urodziny się wcale nie okazać, jeżeli Ci z Was, którzy planują właśnie zakupy na ten okres, będą trzymały te Gaijin Coinsy właśnie na te drogie paczki. A więc jak wyciągnąć od Was Gaijin Coinsy, a później sięgnąć do Waszych portfeli? Sprawa jest bardzo prosta. Wypuszczamy jeden dziewięćdziesiąt trzy nowy update, który przykryje ten, który do tej pory mamy jeszcze nie naprawiony. Wypuścimy kilka nowych, dziwnie wyglądających, a może co dla niektórych atrakcyjnie pojazdów w systemie preorder ze zniżką oczywiście, super nalepkami, tytułami i wszystkim tym, co jest zupełnie niepotrzebne do gry. Większość z graczy oczywiście się napali ze względu na to, że nikt się nie narobił na te Gaijin Coinsy tyle, co narobiłby się za prawdziwą kasiorę, gdyby miał taką do wydania. No i właśnie taką się łatwiej wydaje, tym bardziej, że nie mamy jej fizycznie w ręku. Tak więc zaczęły wychodzić kolejne informacje, wycieki mniej bądź bardziej kontrolowane, gdzie przy okazji kolejnego faila zaliczył Gaijin. Pierwszym z nich jest, no właśnie, K A pięćdziesiąt Black Shark. Czy widzieliście film reklamujący ten helikopter na Kubie? Tak, powiedziałem filmy, bo nie szukajcie tego drugiego. Ukazał się najpierw pierwszy filmik, który później został błyskawicznie podmieniony na inny. I z tego co wiem, już ten poprzedni nie jest dostępny. Dlaczego? A z bardzo prostej przyczyny. Gaijin bardzo dba o to, aby był utrudniony dostęp do kontentu, który ma być wydany właśnie w nadchodzących update'ach. Tak w ogóle to na samym początku powinienem wam powiedzieć, co oglądacie. Wypadałoby od tego przecież zacząć. A więc to, co oglądacie, to jest skrócony, bardzo pocięty gameplay z tego względu, że trwał on, no cóż, trwał on godzinę bez dwóch minut na bitwach śmigłowcowych, a to, czym latam, to E C sześć sześć pięć Tiger H A P, czyli inny premiowy, premiowa bestia, tyle że we francuskim drzewku. Ale wracając do tematu, no właśnie, Gaijin dba o to, aby ten content był jak najbardziej utajniony, bo to sprzyja marketingowi i przed sprzedażą przede wszystkim. Tak czy inaczej, w pierwszym z tych filmików K A pięćdziesiąt Black Shark w czasie tego swojego krótkiego dziesięciosekundowego lotu, w którym zostaje oficjalnie zaprezentowany, strzela do innego śmigłowca, który został odczytany przez co niektórych jako Apache. No właśnie, Apache. Czy Apache ukaże się w grze? Ciekaw jestem waszych opinii, jak obstawiacie. W mojej Będzie to ten śmigłowiec dodany. Zresztą już tak uważałem od samego początku, kiedy tylko śmigłowce zaczęły się pojawiać we grze. Tym bardziej, że Gaijin poinformowało, że pojawią się pojazdy, śmigłowce na kolejnej siódmej erze, a oprócz tego, co już jest w zasadzie potwierdzone, pojawi się również inny śmigłowiec, tylko tyle, że będzie to śmigłowiec sowiecki Mi dwadzieścia osiem, czyli rywal dla Apache i tyle. Dlaczego zamiast bardziej jeszcze podgrzać atmosferę, Gaijin po prostu nie przyznał tego, że ten Apache, czy ten helikopter, który jest podejrzewany, że to właśnie Apache, to jest Apache, tylko usunął film i, i, i wstawił ten właśnie z wyciętą tą scenką. Tego nie wiedzą najstarsi Indianie, łącznie z Apachami pewnie. Tak czy inaczej, Gaijin sięga teraz do waszego wirtualnego portfela, bo musi zrobić coś, co spowoduje, że się tych Gaijin Coinsów jak najszybciej pozbędziecie, tak aby realnie firma mogła zarobić na nadchodzących kontentach. Dlatego taki trochę w przyspieszonym tempie, z byle czym, no bo umówmy się, z byle czym, update jeden dziewięćdziesiąt trzy. Oczywiście spodziewam się, że coś tam oprócz tych helek zostanie dorzucone na Raptusa, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób ostatnim czasem robi to Gaijin, pewnie znowu będą to jakieś pojazdy typu kopiuj wklej, a więc coś takiego, co absolutnie przynajmniej mnie jakoś nie za bardzo podpala do tego, abym czekał na, na ten update. Tak jak powiedziałem w jednym z poprzednich odcinków, ja wyczekuję update'u takiego, który nie będzie poprzedzony żadnymi, żadnymi dev serwerami, ani, ani dev blogami, nie będzie w nim żadnych nowych dźwięków, map, um, ani pojazdów. Chciałbym zobaczyć update, w którym, który Gaijin y, nazwie We Fix the Game. I tyle. I to by było naprawdę coś. Ale że tutaj raczej myślenie portfelowe cechuje ostatnim czasem tą firmę, tak więc zbytnio wielkiego wpływu na to nie mamy. Chociaż kto wie, bo przy takiej rzeszy, tak dużej rzeszy graczy, jaka w tym momencie jest, no cóż, znamy w, his w historii game, gamingu w, w historii gier sytuacje, w których gracze po prostu zmasakrowali wydawców gier i zmusili ich niejako do, do zrobienia tego, czego sami sobie życzyli, bo stare powiedzenie brzmi: klient, nasz klient, nasz pan, a my jesteśmy klientem, a ci, którzy nie wydali, czy nie mają zamiaru wydania ani centa w przyszłości na tą grę, są, jesteście tak czy inaczej potencjalnymi klientami i większość z was, nawet jeżeli w tym momencie myślicie, że nigdy byście nie wydali nawet złamanego grosza na tą grę, gdyby ta gra w tej grze działało wszystko tak jak powinno, założę się, że większość z was szarpnęłaby się przynajmniej na jakieś najtańsze rzeczy. Tak a propos najtańszych rzeczy, będzie niespodzianka dla tych, którzy dopiero grę, zabawę z grą zaczynają, ale o tym to powiem troszeczkę później. No właśnie, sam jestem ciekaw, ilu z was w ogóle interesuje ta tematyka, czyli tutaj mam na myśli same śmigłowce, bo no wiadomo jest, że gracze, którzy odradzają się na samym początku helkami, raczej nie są lubianą grupą spośród wszystkich graczy. Ja będę cały czas się upierał, że to jest bardzo zły pomysł, aby helki mogły się odradzać. W ogóle, skoro helki mogą się odradzać w trakcie bitwy, na samym początku bitwy, dlaczego samoloty nie mogą się odradzać w trakcie bitwy? W sam, na samym początku mam na myśli. No to jest tak troszeczkę nie fair mi się wydaje, a w zasadzie jestem tego absolutnie pewien. A z, z drugiej strony, nie wiem, czy pamiętacie kroniki drugiej wojny światowej, kiedy była taka możliwość i na samym początku można było odradzać się samolotami. Jak te bitwy wyglądały? Żenua. No właśnie, i tak wyglądają w tym momencie bitwy na wysokich erach. To, że są nowoczesne systemy przeciwlotnicze czy pojazdy przeciwlotnicze, to wcale nie ułatwia sprawy, bo helikoptery wciąż mają olbrzymią przewagę, tym bardziej w rękach tych, którzy potrafią się, się tym rodzajem pojazdów posługiwać. A nie jest to wielki problem, bo tak jak wspomniałem, gameplay, które oglądacie, to są gameplaye bardzo długie, bo blisko godzinne, mogą trwać nawet dwa razy dłużej, do dwóch godzin mogą trwać nawet te gameplaye. To są oczywiście arkadówki, ale pewnych umiejętności można tam nabyć. Tym bardziej, że potykamy się z tymi samymi graczami i błędy, które popełniliśmy w spotkaniu z, z graczem A czy z graczem B, za pierwszym razem unikamy ich za drugim razem, a to wszystko się kwalifikuje do naszych umiejętności i tyle. Swoją drogą Same rozgrywki te arcade'owe helikopterów, te bitwy helikopterów są bardzo wciągające i naprawdę świetne. Znakomita odskocznia od tych innych pozostałych rodzajów rozgrywek. Tym bardziej zastanawia mnie to, dlaczego Gaijin psuje tak grę tankistom, no bo, no bo komu innemu, innemu, pozwalając na odradzanie się śmigłowców z pełnym uzbrojeniem już na samym początku gry. Tak więc w ogóle jestem ciekaw, ilu z Was wyczekuje tych nowych śmigłowców, czy jest ktoś wśród Was, który preferuje ten rodzaj pojazdów, tak jak zapytałem o to troszeczkę wcześniej. No ale do tego należałoby też dodać małe co nieco odnośnie innego kontentu, jeżeli chodzi o sam update, kolejny update nadchodzący, to już nieważne jaki on ma numerek, a więc Dev Server. Od pewnego czasu zauważyłem, że Dev Server cechuje, albo inaczej, różni się od, od tego, co wyróżniało Dev Servery jakiś czas, dłuższy czas temu. A mianowicie to, że kiedyś Dev Server to był Dev Server otwarty dla wszystkich na okres około, jaki, na czas w zasadzie jakichś trzech godzin, tak więc trzeba było mieć naprawdę szybkie łącze, aby móc zupdate'ować klienta, wejść na, na serwer, później coś e, ugrać czy coś wyekspić. Oczywiście pomagało w tym to, że jeżeli ktoś miał na swoim koncie złoto, mógł to troszeczkę przyspieszyć, tym bardziej, że to złoto stracone na dev serwerze nie powodowało utraty jego na tym głównym serwerze. Tak czy inaczej, to był prawdziwy dev server, to był krótki taki shot, na którym, w, w którym wszystko można było przetestować. W tym momencie mam, mam dziwne odczucie, w zasadzie pewność absolutną, że to też jest element marketingu Gaijin. Dev server jest otwierany na znacznie dłuższy czas, gdzie wszystko wygląda przepięknie, przekolorowo. E, najlepszym tego przykładem są chociażby dźwięki, które na dev serwerze wyglądały, były słyszalne, może tak będę powiedzieć. E, no przekozacko, no powiem wam, że ja nie mogłem wyjść spod e, wrażenie, jak, jakie na mnie wywarły. To było coś nieprawdopodobnego i po raz pierwszy czekałem na jakiś konkretny content właśnie od firmy Gaijin. A jak wyszło, wszyscy wiemy. Z drugiej strony też zastanawiałem się, dlaczego to taka wielka różnica pomiędzy dev serwerem a tym a później tym, co, co Gaijin opublikował. To też w zasadzie wydaje się logiczne, bo przecież w końcu tam były bitwy na określonych mapach które się nie zmieniały, bardzo przybliżonymi pojazdami, tak więc łatwo było to wszystko jakoś poskładać do kupy i podostrajać, a później, kiedy zostało to już opublikowane dla wszystkich, pojawił się prawdziwy burdel, bo inaczej tego nie da się nazwać. Burdel, który do tej pory jeszcze nie został posprzątany, mimo tego, że Gaijin nie chce się wciąż do tego oficjalnie przyznać i robi ciche i te takie normalne update'y, łatki, patche, jak tam to nazwać, nie wiem, starając się ponaprawiać to wszystko, co jest po prostu popsute. Tutaj też jest mała nadzieja, że w update'cie jeden dziewięćdziesiąt trzy, kiedy ten update, czyli na nowo będziemy musieli zupdate'ować klienta, to wszystko, co jest tak najbardziej skopane w tym jeden dziewięćdziesiąt jeden, przynajmniej część z tego zostanie naprawiona. Ach, z tej części chciałbym, żeby cała gra została naprawiona, ale to już e, raczej marzenia ściętej głowy. No cóż, e, tak jak wspomniałem, e, mała niespodzianka dla, e, dla tych, którzy e, dopiero zaczynają tą grę, a nie mają pojazdów zawartych w najtańszej paczce w Gaijin Store, a jest nim Beginner's Pack, czyli paczka, ta paczuszka, w której mamy M trzy A jeden Stuarta na erze pierwszej, to jest czołg amerykański Rasmussena P trzydzieści sześć A również na pierwszej erze. Jest do tego jeszcze sto dwadzieścia tysięcy srebrnych lwów oraz konto premium na siedem dni. Ta paczka nie przyda się nikomu, kto już to posiada, po prostu nie będziecie mogli użyć kodu, a pozostali mogą jak najbardziej. Fajnie byłoby, gdyby osoba, która tego kodu użyje, napisała w komentarzu, że go po prostu użyła. A no właśnie, jak zdobyć ten kod? W trakcie tego filmu został gdzieś przez chwilę wyświetlony, tak więc dla tych, którzy z Was są bardzo spostrzegawczy, nie powinno to stanowić większego problemu. Kto pierwszy, ten lepszy. Dla tych, którzy oglądają ten film troszeczkę później, małe, mała informacja. Filmy, które robię, publikowane są najpierw na Twitterze oraz tak zwanym fanpage'u na Facebooku, a dopiero po kilku godzinach, czasami po całej dobie, dopiero na YouTubie jako film publiczny. Powód jest bardzo prosty, z tego względu, że sam sobie wyznaczam pewną cenzurę i niektóre z tych filmów, które robię, nie są publikowane, bo uważam, że wyszło, delikatnie mówiąc, do bani. Jeżeli coś już przejdzie moją cenzurę, publikuję to właśnie na tych mediach, patrzę, jak to zostało przyjęte i czy warto to opublikować.
Jeżeli spotykam się z raczej pozytywną albo co najmniej neutralną opinią, wtedy film publikowany jest na kanale YouTube. Tak więc piszcie, niech ta osoba, która, której udało się wyłowić tą pakę, napiszcie, em, napiszcie w komentarzu. Tak czy inaczej, bitwa dobiega końca. Udało mi się zmasakrować tutaj kilku graczy, kilku również zdenerwować. Nie mam tutaj wyrzutów sumienia najmniejszych i nie miałbym nawet, gdybym tłukł wszystkich na respie. Powód jest bardzo prozaiczny i prosty. Ci wszyscy, którzy biorą udział, a przynajmniej zdecydowana większość, ale biorą udział w tych rozgrywkach, to są gracze, którzy ekspią swoje, grindują swoje helki po to, aby później tych wszystkich udoskonaleń i modyfikacji używać w innym trybie rozgrywkowym, w jakim myślę, że Wam mówić nie muszę. I oprócz tych w zasadzie wypadałoby powiedzieć, którzy grają tym samym helikopterem co mój, bo w zasadzie tutaj w tym drzewku nie ma nic lepszego do ekspienia. Na samym końcu jest inny Tiger, który wcale nie jest lepszy od tego premiowego. Tak więc tutaj faktycznie może być granie wyłącznie for fun. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnej części War Thunder po polsku. Bawcie się dobrze. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć.